2, 3, come on, make it bounce.
Cześć siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj zagramy sobie znowu z Luxonem.
Siema.
Zagramy sobie na mapie Replika V2. To co zobaczymy sobie informację o mapie. Siemka, tu Szaku XD i to wasz. Mapa budowana jeden dzień. Na mapie znajduje się 10 poziomów. Mapa na około 20 minut. Jeśli mapka się spodoba, zostaw diaksa i komentarz. Okej, co tu jest? No tu są ustawienia. Pomyślnie, dobra, start, a tu jest co? Zasady. Nie cheatuj chyba, że będzie trzeba, nie obrażaj autorów mapy, nie wykorzystuj bugów jak będą, graj na Game Mode 2, graj na trybie Peaceful, baw się dobrze, okej. No i to co? Idziemy start. Idziesz? Klikaj. O, ty dostałeś coś? Ja nic nie dostałem. Daj mi połowę tylko. A ty wszystko mi rzuciłeś?
Ja też mam.
Aha, to mamy tyle samo. To zacznij, ty układaj lewą stronę, ja będę tą układał. Pyk, pyk. Dobra, zobaczymy. Jak ci idzie?
Na razie dobrze.
Ty, a my to dobrze układamy tutaj, tak? Dobrze chyba, nie? Czy można powiedzieć, że mamy takie w sumie zawody trochę? Czy nie można tak powiedzieć?
Nie wiem. Można.
Dobra. Pyk. Ty no. Kurde, czemu nie mogę kłaść? Dobra. Cyk, cyk. Można powiedzieć, że zrobiłem więcej. A idź ty, co
Nie, <laughs> nie, nie zrobię więcej.
No, nie mogę wyjść stąd.
Nie zrobię więcej, nie, nie.
Haha! Coś...
Nie, dobiję ci tym kilofem.
Ty, poziom drugi, a mnie... Nie przeniosło mnie, czekaj.
<laughs> A ja dostałem itemów. <laughs>
Ja dostałem. Czekaj. <laughs> Dobra, jestem. Już ci daję połowę. Czekaj. Pyk, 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 pyk. Dobra, kilofa. Chcesz kilof, to masz. Mi niepotrzebny, za tobą jest.
Tu, nie, nie buduj jeszcze.
Czemu?
Ja na 4.
A, dobra. Nie będziemy się bawić w jakieś 3-4.
To dobra, dobra. Teraz będzie tu to, tu to. Ała. No nie bij mnie, buduj. Czarne i tu szare. O, nice.
Łatwo.
I kogo przeniesiemy? Mnie czy ciebie? Ciebie znowu, dobra.
Nie.
Pyk. Itemki dostałeś?
Nie.
Masz połowę.
Czyli?
Dałem ci. Gdzie, co ty robisz? Czemu ty tam? Dostałeś przecież itemy, co ty gadasz?
Ale nie takie.
Wełnę, no. Czy co to jest? To nie jest wełna. Biały beton i żółty beton. Dobra. Jedziemy? No, ten już błędy robi. Ty, coś tu źle zrobiłeś. A, dobra. Tu jest żółty. A patrzyłeś, czy to ma być na... No a czemu nie budujesz u siebie? Co ty to zrobiłeś? <laughs> No i na środku zbudowałeś jeszcze, a tu ma być kwadrat na środku. Żółty. No, rozwal, masz kilof przecież.
<laughs> Pierwszy.
<laughs> Ja pierdzielę. Dobra, masz połowę. No nie bij. Ty nie dostajesz, to skąd ty masz kilof?
Z tamtych rund.
Aha, wiem. Ej, kurde. Musisz tak szaleć?
Ej, nie dałeś mi białego, oszuście.
Jak? Nie rzuciłem ci połowę.
O dobra, nie.
Dobra, teraz mamy takie coś. To będzie białe. Róż. Fiolet, fiolet. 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 Coś tam źle zrobiłeś. Patrz, bo tu jest fiolet. Tu zamień to, na odwrót dałeś te bloki dwa. Różowy z fioletowym. <clears throat> No. Coś jest źle. Czekaj. Sprawdź to dokładnie całą mapę.
Ale ty jesteś daltonista.
Jak? Co ja? Aha, tu jest fiolet. Biały tam miał być, nie różowy, co ty dałeś.
Ha!
<laughs> Ej, itemy mi wyzerowało.
Dobra. Ej, co my mamy?
Dawaj.
Czekaj. Czarny. Jaki jeszcze?
Czerwony, biały.
Biały i czerwony, bo mi w sumie też podwoiło, nie wiem, dobra. To ja jadę naokoło. Aha. To jadę naokoło czerwonym, ty buduj oczy. Okej?
Może być.
Kurczę, myślałem, że będzie, wiesz co? Myślałem, że będzie... Że będą tu jakieś jeszcze inne poziomy, a to jest tylko chyba budowanie, nawet w sumie nie wiem. Ło, ale szybko nam poszło.
Jestem. Oh my god.
Co to jest? Crafting piec i tak zaliczysz. Hoho. Dostałeś?
Nie.
To co ci mam dać?
Wszystko.
Masz tu po trochu. Nie wiem, czy to jest wszystko, czy nie.
Jeszcze zielony. I brązowy. No.
Ja pierdzielę. Ale turbo rakieta. Dobra, zacznij budować gdzieś tam od kraja, wiesz? Aha, ty jedziesz tak po kolei. Ty to może tak jest lepiej, no nie? Jak myślisz?
No właśnie, tak robię.
Dobra. Czekaj, bo ja tu dobrze zacząłem? 3, 6. 1, 2, 4, 5. Tu jest szósty. Szósty jest podwójny.
Już nie mam drewna.
I leci w dół. Cyk, cyk, cyk i cyk chyba dotąd. Jakiego drewna? To ja to dobuduję. Dobra. Tak? Dobrze nam to wyszło? Czy nie? Chyba tak. Tu jeszcze jest komin. <clears throat> Komin jest na trzecim. Tu? Chyba tu. Dobra. Chmury, słońce. 3. No to powiem ci, że tu jest postarali się, kurde. To jest chyba to słońce, co było. Nad kominem szła chmura z białego chyba, no nie? Biały beton to jest biały chyba. Nad kominem tu.
Ja nie mam jak tego wykopać.
Czekaj.
Czego nie masz jak wykopać? Masz kilof.
Dzięki.
Dobra. To niezła mapa.
Tylko zaś nie mam białego. Znaczy niebieskiego.
A, masz. Kurde, tyle mi niebieskiego dostali, a ja wszystko wziąłem dla siebie. A tu nie zbudowałeś tej, no nie? Chmury? Co ty tu zbudowałeś? A to tą. A ta będzie chmura zbudowana na trzecim. Tu i tu. Potem tam. Takie coś?
Pistolet jakby.
No dobra, to dawaj teraz niebieskim. Zobaczymy, czy nam się uda. A i będzie jeden błąd i trzeba będzie poprawiać. Tylko znajdź sobie tutaj w tym kurde jeden błąd. Hardcore. O!
O!
Shit!
Ale <laughs> mi ścięło.
No mi też lekko.
O nie, dobra.
Aha, kolejne. To masz tu. Jesteś? Ej.
No daj, o. Dobra.
Rzuciłem ci. Dobra, zaczynamy od... Zaczynaj od rogów i ogień. Co? Nie ma tak źle.
Na razie nie.
<clears throat> Dobra, jedno mamy z głowy. Ja sobie zaczynam tutaj od środka, nie wiem jak ty. Bo tu jest... Tu będzie najłatwiej zacząć. Też to sobie tam kombinuj. Cyk. Takie coś? Jak ci idzie?
Ja tylko buduję szarym, no bo
Bo?
nie mam brązowego.
Czego nie masz? Przecież ci dałem, ba nie dałem ci brązowy?
O nie, mam. Dobra, <laughs> nie zauważyłem.
No. Się już mnie wystraszyłeś, bo ja nie mam przecież brązowego. Musisz tu dobudować, ja nie mam brązowego. To buduj, bo ja ci wszystko dałem i już nie mam. Co ty tu zrobiłeś? <laughs> Dobra. Tyle co miałem, to zbudowałem brązowym. I teraz mam tylko szary.
Buduj. Tam gdzieś jeszcze mi brakło czegoś, chyba brązowego, tylko nie wiem gdzie. Tu mi brakło brązowego przecież.
Gdzie?
Tu. I tu. Reszta idzie w szarość chyba już, no nie?
Tam.
Nie wiem, dobra, dawaj ten szary, to najwyżej jak nam braknie to.
Bo ja już nie mam. Ile masz jeszcze?
No niewiele.
To budujesz?
Nie, no jak możesz nie mieć? A jakie ci zostały?
Zielony, brązowy i tyle.
To co jest?
Biały.
To coś jest nie tak, czekaj. Czekaj.
Patrz na lewą stronę, ja będę patrzył na prawą.
Ale poczekaj, bo to coś nam nie pasuje. No niemożliwe, bo ja mam jeden szary, którego nawet nie mogę położyć. Musisz mieć szare. Masz?
No nie mam.
No to o co chodzi? A ile masz? Jakie masz inne jeszcze?
Zielony, brązowy, 22 zielonego, 49 brązowego i 45 ciemnobrązowego, ciemnozielonego.
Ile? Dużo? Dużo? Mhm. No ale... Ale jaja. I co my mamy zrobić? A to co się wykopie, to się nie da położyć? Czy co? Skąd ty to masz? Ty kłamałeś, tak?
<laughs>
Ale ty jesteś! <laughs> Menda. <laughs> Wiesz co? Wstydziłbyś się.
Daj itemy raz.
No poczekaj. Ale ty jesteś. Ja pierdzielę, ja się wystraszyłem.
A kilo?
Ja się wystraszyłem, kurde. Ta nie, nie niszcz, idź, nie troluj. Idź tam, buduj sobie. Idź sobie, buduj kulturalnie. Nie troluj mi tu. Mały trolu. Cyk. Dobra. Patrz jak tu ładnie. Dobra. Ale tu mamy chyba 10 poziomów ogólnie, więc jeszcze nam zostało ten i jeszcze dwa chyba.
Czemu tu nie dałeś tego? <clears throat> Co ty tu kładziesz? Różowy, jeszcze tam różowy dalej, przez te czerwone też. Nie mogę tego rozwalić, to co ty zbudowałeś. Dawaj tam różowego. Co ty dajesz tam, chłopie? Tam żółty miał być. Tam miał być żółty, taki pasek.
Gdzie? Oje, ale gdzie to? O.
A ty dałeś, kurczę, czerwony. Dawaj tam żółty i powinien być koniec. <laughs> Ja pierdzielę. Aha. A to obstawiam, że ty się gdzieś pomyliłeś. Ja pierdzielę, na odwrót paski zrobiłeś, daltonisto. Nie no, nie wierzę w ciebie.
Ja pierdzielę.
Co ty robisz? Ale ty jesteś menda mała. No dawaj, kończ to i powinno być git. Mam taką nadzieję. No.
No postaw i nie troluj.
Aha, bo ty nie masz już. O! Dobra, no uspokój się.
Ej, mnie nie przyniosło.
No i dobrze. Masz. Masz bloki?
Nie.
No musisz mieć. Dobra, dawaj, nie świruj. Bo ja nie mam. Już mnie nie wkręcaj, bo trzeba tą mapkę skończyć jakoś realnie, a nie. No i co teraz?
Masz biały.
No dzięki. Właśnie, bo mi nie dałeś białego, ja się zastanawiam, o co chodzi. Dobra. Najgorzej będzie zacząć od 1, 2, 3, 4, 5 i 6. 2, 3, 4, 5 i 6.
Tak miało być chyba. Teraz jest tak. Pyk, pyk. Pyk. Pyk, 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 pyk. Backpack, backpack. <laughs> Pyk. Co tu się stało? Czekaj. Kilofu nie mam. Weź tu zniszcz. Źle jest, poczekaj. Budujesz, nie widzisz, że jest źle? Rzuć ten kilof. Czemu nie mogę zniszczyć?
Która?
No to masz, weź to ty zniszcz. Tutaj ma być niebieskie. Doj, stój! Nie tak daleko, czekaj. Tak. Tu jest... Co ty to zrobiłeś w ogóle? Tu nie. Weź to, to usuń. To! A tu, tutaj daj, bo tu ma być przecież. Ej, co ty zrobiłeś? Ja pierdzielę. Usuń to niebieskie jedno. Tu. Tu ma być białe. Ma iść tak. Dwa w bok. To usuń niebieskie. Ma być białe. Patrz to, jak ty to zrobiłeś, chłopie? Ty wszystko źle zrobiłeś. <laughs> Dobra, rozwalaj tam i poprawiaj to. Ja tutaj robię. Muszę to teraz poprawić. Poprawiłeś te rogi tam?
Tak.
<laughs> Zaraz zobaczymy tą twoją poprawę. Dobra. Oś tu, usuwaj te bloki. Tom i tom. Co ty robisz, chłopie? To ty daltonista jaki jesteś? Usuń to. To szare. To też. To ma być przecież tak. Tutaj się łączy z tym. Tu idzie potem szare, tak. Tutaj masz źle w ogóle.
Łukasz.
Co?
No patrz, co ty zrobiłeś w ogóle. Jak ty układasz. Ja nie mogę niszczyć twoim kilofem, nie wiem czemu. No, weź się ogarnij. Poczekaj, bo teraz już sam się zgubiłem. To jest tu. To idzie tu. Cyk, cyk, cyk. I tu wchodzimy tu. To usuń, tu ma być szare, te dwa. Nie to, to tu co stoisz. Dobra. Dobra, tutaj patrz, tu jest znowu źle. Tu jest szare, tu usuń, tu ma być niebieskie i tam też ma być niebieskie. Nie tu. Daj to tam jak było. Tu. I tutaj ma być niebieskie. Nie tu! O, tu ma być białe. I co jest dalej gdzieś coś jest źle. Tylko co to jest źle? Ja muszę cię tu sprawdzić, bo coś tu musiałeś walnąć. Tu dałeś inny kolor. Jaki Dalton? Tu, patrzcie, w rogu. Weź tu usuwaj. Co ty, <laughs> skąd ty w ogóle to wziąłeś? No niszcz. No zniszcz go. Ej! No. Możesz to zniszczyć?
Ja nie mogę, no to ty robisz przecież.
To dawaj ten kilof.
<laughs>
I czemu się nie odzywasz? O!
Dalton, ty to robiłeś, ty oszołomie.
Dobra, ty jesteś Dalton, uspokój się.
Tepnij mnie.
Masz. Dawaj połowę bloku, bo ja nie mam nic. <clears throat> Dobra. Ja pierdzielę. Ja bym zaczął pierwszy od twarzy, tylko jak to rozpracować? Rozpracuj sobie tam jakoś. Tylko nie pomyl się, please. Oczy są na ile kratek? 1, 2. Ja mam oczy już zrobione. Nie wiem jak ty. Jak ci tam idzie?
Na razie niedobrze.
Bo?
Znaczy dobrze.
Ty się tak nie rozpędzaj, bo mi tu zabudowałeś. Usuwaj to.
<clears throat> Dobra. Idź tam na swoją stronę. Co ty robisz?
Ja będę robił od góry.
Idź tam na swoją stronę i buduj, bo to idzie wszystko w kratkę chyba, no nie?
Chyba.
Ja tu zepsułem jedno, nie mam kilofa, żeby to rozwalić. Kurde, drugie zepsułem. <clears throat> Ty, co jest? Nie mogę rozwalać. Chodź tu. Może dlatego, że był twój kilof? Chodź tu, <laughs> rozwal to.
Co?
Rozwal tutaj tego jednego.
Nie mogę.
Co ty gadasz? To daj kilof. No ja też nie mogę przecież. O, mogę teraz, ale jaja. A przed chwilą nie mogłem. Dobra. Cyk. Jak ci idzie?
Nieźle.
To dawaj. Super. Jak się gdzieś walnęliśmy i trzeba by było całą kratkę od nowa układać, to nieźle. Aha, wiedziałem. To byłoby zbyt piękne. Szukaj, bo gdzieś nie będzie kratki. Ale gdzie?
A tu nie jest źle czasem?
Co? Co jest źle?
Tu.
Ale czemu?
A nie, dobra.
Coś, tu jest źle, patrz. Łukasz, ty to specjalnie robisz. To specjalnie robiłeś. Gratulacje. Tepnęło cię, czy nie?
No.
To czekaj, ja idę do ciebie. O, jest, koniec. Game mode 1, koniec. Okej, tu autorzy. TNT Redstone.
Ja jestem. Ej, pomóż mi, gdzie ja jestem?
Nie wiem. Dobra. I tak już jest koniec mapki, to.
Daj mi gamomod.
Ale po co ci?
Bo, no nie mam.
Ale i tak nie będziemy rozwalać. Dzięki za przejście mapy. Jeśli mapka się spodobała, zostaw diaksa na minecraftmapy.pl. Jeśli wkradł się jakiś błąd na naszej mapce, powiadom nas o tym. I przy okazji oceń naszą mapkę na minecraftmapy.pl. Pozdrawiamy. Oj, wysadź mapę. Dobra. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie, cześć.
Cześć.